Cześć, witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, zobaczymy, jak działa lokalizator pluskw, podsłuchów, ukrytych kamer i innych takich. A więc jeżeli tylko jesteś politykiem, to ten film jest dla Ciebie. Dobra, żarty na bok. Zobaczmy dzisiaj, przetestujmy sobie lokalizator podsłuchów, a więc wszelkiego rodzaju nadajników, które wysyłają sygnał radiowy z częstotliwości od 100 MHz do, z tego co kojarzę, 6 GHz. Zaraz sobie zobaczymy. Opakowanie no to jest, że tak powiem, takich wymiarów, jak to chińskie, fajne, kolorowe. Mamy tutaj jakiegoś Jamesa Bonda, w każdym bądź razie jest to jakiś szpieg, agent specjalny, jakieś kamery bezprzewodowe tutaj mamy. A więc jeżeli tylko chcemy poszukać, czy ktoś nas nie podsłuchuje, albo jeżeli prowadzimy, tak jak już powiedziałem, jak politycy prowadzą poufne rozmowy i jeżeli chcą sprawdzić, czy nie ma żadnych podsłuchów, no to taki detektor jest dla nich. Teraz co znajduje się w opakowaniu? W opakowaniu mamy samo urządzenie. Jest ono niewielkich wymiarów, ma wbudowaną baterię, co jest najważniejsze. Również parę trybów pracy, o których sobie za chwilę powiemy bliżej. Mamy również słuchawki, mamy zasilacz, a więc ładowarkę o napięciu 5 V 1 A na wyjściu z przejściówką na nasze europejskie złącze. Tutaj mamy taki mini jack DC zasilający, który nam tutaj fajnie pasuje i ładuje to urządzenie. Słuchawki od razu też tutaj powiem, nie mają jacka tradycyjnego 3,5, tylko jest to trochę mniejszy jack, który pasuje oczywiście tutaj do tego urządzenia i z nim współgra. Teraz tak, dalej mamy instrukcję obsługi, oczywiście, którą od razu wyrzucamy. Nie no, żartuję. Instrukcję obsługi należy przeczytać oczywiście nie po chińsku, tylko może taki bliższy człowieczeństwu język angielski. Niestety wszystko mamy po angielsku. Ale od czego są aplikacje? Możemy sobie pobrać Google Translate, najeżdżając telefonem, robiąc zdjęcie, możemy przetłumaczyć sobie, zaznaczając palcem tekst, a więc nie ma żadnych problemów. Mamy tutaj opis funkcji zewnętrznych urządzenia, również jakie są tutaj tryby, co do czego służy, jak działa. Tutaj mamy dalsze części jakieś informacyjne o tym urządzeniu. Na końcu mamy specyfikację produktu. Mamy tutaj, że detekcja jest od 10 cm nawet do 10 metrów urządzenia. Jeżeli to jest laser detection, czyli tutaj ten właśnie jakiś laser, zaraz zobaczymy, co to jest. Radio, czyli jakieś nadajniki od kamer pluskw. Mamy od 5 cm do 10 metrów i teraz tak, power Jeżeli mamy jakąś pluskwę, która ma moc nadawania tam 50 mV do 200 mV, no to tym urządzeniem znajdziemy ją z odległości 30 do 50 cm. Im wyższa moc nadawania, tym wyższa odległość odbiornika. Wiadomo, im wyższa moc nadawania, tym ktoś ten ktoś, kto nas podsłuchuje, może być dalej od nas. Jeżeli ma taki mały nadajnik 50 mV, no to w takim razie musi być bliżej nas, a więc tam okolicy 10-20 metrów bez ścian. Mamy również wbudowaną baterię litowo-polimerową o pojemności 450 mAh. Mamy, że pobór urządzenia to są tylko 8 mA, a więc urządzenie jest bardzo mało prądożerne. Bateria starczy na bardzo długo. Następna rzecz, no to mamy tutaj obsługiwane częstotliwości, które jakie wykrywa od 1 MHz do 6,5 GHz, a więc 6500 MHz. Jest to bardzo szerokie spektrum, że tak powiem. Mamy jeszcze jakieś specjalne filtry, materiał ABS, wymiary, waga 58 gram. I teraz zobaczymy sobie urządzenie. Zobaczmy sobie urządzenie. A więc tak, mamy tutaj napis model. Na środku mamy ten jakiś taki, co za nim widać tą soczewkę z laserem. Tutaj jest głośnik, 4 diody, które informują nas o sygnale low baterii. Mamy też kompas, który widać fajnie działa fenomenalnie. Mamy z prawej strony urządzenia, to jest do regulacji czułości, że tak powiem. Gniazdo zasilające, co już pokazywałem, i włącznik. Pierwsza pozycja to jest, tak jak już możemy sobie tutaj usłyszeć, działa nam wtedy głośnik. Jak damy w drugą pozycję, to już głośnik nam nie działa, tylko jest wibrator i wtedy słuchawki również nam działają w tej pozycji. Ale my teraz będziemy używać głośnika. Teraz mamy tutaj 6 diod czerwonych. Włączymy je. One tutaj mrygają. A jak przytrzymujemy ten przycisk, no to wtedy zaczynają mrugać o wyższej częstotliwości, aż zaczną świecić. O. I jak nam świecą diody, no to wtedy patrząc przez ten obiektyw, podobno możemy widać podobno te. Czy widać soczewki kamer? No nie wiem. Musicie to ocenić. W każdym bądź razie jakiś taki bajer jest, ale my skupmy się na częstotliwościach radiowych. A więc wszelkiej maści nadajników radiowych. No to tak, zacznijmy od może takich znanych częstotliwości, to jest 433 i 315 MHz. Ja tutaj mam piloty. I tak, możemy sobie pierwsze jeszcze urządzenie, to jest właśnie ten trymer do regulacji, dać najwyższą, póki sam nie zacznie. O, dać trochę niżej. I tak.
Urządzenie nam dalej działa, a ja naciskam z odległości teraz maksymalnie wypiętych dwóch ramion, a więc 2 metrów. No to odległość faktycznie jest dobra, jeszcze przy złożonej antence. Jak dam antenkę dalej, no to ta odległość faktycznie jest tutaj bardzo dobra. 315 również, tak jak widać, działa. Teraz tak, mam tutaj Wi-Fi, tak więc nie bójcie się, ponieważ 2,4 GHz nie odbiera nam, że tak powiem, nie fałszuje nam odbiorników 2,4 GHz. Również 2,4 GHz mam tutaj aparaturę, a więc włączam ją i od razu detektor nam tutaj świruje. Dobra, wiemy, że działa. Wyłączamy. Teraz tak, jeżeli mamy jeszcze kamery. Kamery najczęściej są na 5,8, mają nadajniki gigaherca, nadajniki wideo. No to podłączmy sobie taki nadajnik. Podłączyłem zasilanie i teraz ten nadajnik ma moc 25 mW. I faktycznie tak około z 10 cm urządzenie nam zaczyna, że coś już jest tutaj nadawane. Tak więc częstotliwość 2,4, 5,8, 315, 433 MHz są sprawdzone. Jeszcze teraz wyślę SMS-a telefonem, ponieważ zakres częstotliwości polskich jest... O, jak widzicie, telefon wysłał SMS-a i wysłał. Tak więc jeżeli mamy nawet 1900 MHz, mają akurat polskie karty SIM, a więc tutaj również jeżeli ktoś nas podsłuchuje przez telefon, to również ten wykrywacz to wykryje. A więc jeżeli jesteście szpiegiem albo narażeni na podsłuchy, a więc jeżeli tam działacie w polityce albo po prostu cenicie sobie prywatność, możecie sobie już za niewielkie pieniądze nabyć taki tester, wykrywacz podsłuchów. Nie tylko podsłuchów pluskw, ale też ukrytych kamer i wtedy z łatwością je znajdziecie. Urządzenie jak najbardziej, jak widać, działa, spełnia swoje zadanie. Ja polecam, fajny bajer, fajnie mi się nim bawiło. A więc co? Po więcej zapraszam Was do sklepu ABC-RC, na którym znajdziecie ten produkt, jak i wiele innych. Jak i również zapraszam do subskrypcji kanału, a jeśli filmik się podobał, to do łapki w górę. Za uwagę dziękuję, do usłyszenia, cześć.